To witajcie w najbardziej klaustrofobicznym filmie na całym YouTubie. Żeby to pokazać, jak to się wszystko tutaj klei. Patrzcie na moje buty, mam na sobie chyba, nie wiem, z kilogram błota i kawałek garnka sprzed paru tysięcy lat i nie mogę z tym nic zrobić. W poprzednim odcinku zobaczyliśmy pierwszy poziom jaskini Kamun. Teraz schodzimy jeszcze głębiej. Tutaj na głębokości trzydziestu metrów płynie podziemna rzeka. Na nasze szczęście tylko zimą. A że takowa właśnie się skończyła, to naszym dzisiejszym celem jest sprawdzenie, czy w jaskini pojawiły się nowe odnogi, poza tymi już zaznaczonymi na mapie. Robi się coraz ciaśniej, z każdego, że tak powiem, rozwidlenia są kolejne dwie czy trzy drogi, którymi można pójść. Myślę, że to jeden z najbardziej klaustrofobicznych filmów, jakie udało mi się nakręcić, więc wykorzystam go również do opowiedzenia wam trochę o niebezpieczeństwach, z jakimi trzeba się liczyć pod ziemią. Głowa mi się ledwo mieści w tym miejscu, ale jakimś sposobem udało mi się przejść. Patrzymy dalej i co jest? Jeszcze gorzej. Uwierzcie mi, nigdy nie było mi tak bardzo niewygodnie w moich ubraniach, w których chodzę pod ziemię jak dzisiaj. Jedynym plusem jest to, że nie pocę się tak jak inni. W ogóle co to jest za pozycja? Ja pierniczę. Zapieram się teraz nogami, żeby zarzucić tyłek tutaj i jakoś muszę się zmieścić w tą szparę. Pode mną tutaj jest jakieś cztery, pięć, może nawet więcej metrów przepaści. Warunki są naprawdę iście dramatyczne. Teraz już wiem, dlaczego na YouTubie nie ma tak dużo dobrych wideo schodzenia po jaskini. Jest to cholernie trudne. Tak, żeby nie było, że kłamałem, to naprawdę jest przepaść, której dna tak naprawdę nie mogę dosięgnąć. Użyłbym mojej latarki, ale nie... O, działa jeszcze. Co ciekawe, najczęściej pytacie, czy nie boję się, że gdzieś tam utknę. Prawie zawsze obok komentarza pojawia się to zdjęcie z jaskini Nutty Putty, przedstawiające dwudziestosześciolatka, który utknął tak na dwadzieścia osiem godzin, a następnie zmarł. Jest to prawdopodobnie jedyny znany przypadek, w którym eksplorator utknął tak fatalnie i przy okazji najbardziej nagłośniony. Wszystko wskazuje na to, że dwudziestosześciolatek sam był sobie winien. Nie wchodzi się w wygięty w kształt litery L przecisk o powierzchni mniejszej niż kartka A trzy, głową w dół po oddzieleniu się od grupy. Tu można nawet stanąć i wyprostować plecy. It's like the underground river, yeah?
Exactly.
No to trafiliśmy, trafiliśmy. Trafiliśmy tu, gdzie chcieliśmy trafić.
This is the evidence.
Fajnie jest, <laughs> naprawdę jest fajnie, nie? Idziemy.
Dobra wiadomość jest taka, że świetnie się bawię, a zła jest taka, że dalej przejść się już nie da, więc poszukamy może jeszcze jakichś mniejszych przejść, ale, że tak powiem, nasze siły mentalne i fizyczne powoli się wyczerpują, chociażby ze względu na to cholerne kamerowanie cały czas. Jest tak ślisko, że ja tak naprawdę nie muszę się nawet odpychać, po prostu płynę po tym błocie. O ja! Ściągnąłem się majtki i przeleciałem fujarą po błocie. <laughs> I just touched the mud with my dick. Eee. Zobaczyliśmy całą jaskinię Kamun. Powoli czas wracać i czeka nas cała ta przejażdżka w drugą stronę. W ogóle tutaj trzeba też uważać nawet na szyję, przecież na takie coś jak tutaj, jakbym o to zahaczył szyją, krtanią czy coś takiego, to już mnie stąd chyba nikt nie wyciągnął. O, jak tu uroczo. Drugim najczęściej padającym jest pytanie, czy to nie zawali mi się na głowę. Dla przykładu posłużę się tutaj brytyjskimi danymi, prowadzonymi od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Już mieliśmy wracać, ale jeszcze namierzyłem jedno miejsce, gdzie, które mogę sobie dzisiaj z przyjemnością spenetrować, a zanim widzę jakąś większą powierzchnię. W brytyjskich jaskiniach w ciągu osiemdziesięciu dziewięciu lat zginęły sto trzydzieści dwie osoby, a dopiero na czwartym miejscu na skutek zawalenia się skał z szesnastoma ofiarami. Niewiele mniej, bo jedenaście osób zmarło pod ziemią z przyczyn naturalnych. Wiecie co z tym telefonem, to jest chyba najdziwniejsze miejsce, w którym człowiek miał telefon. Kiedyś widziałem filmiki, jak ludzie prasowali gdzieś w różnych miejscach podczas jazdu na desce snowboardowej czy pod wodą. A ja chyba <laughs> używam telefonu w najdziwniejszym na świecie miejscu. Zobaczymy, co tu można zrobić. Tu nie można zrobić wiele. Teraz, jak już macie porównanie z prawdziwymi ekstremami, to koryto podziemnej rzeki z dzisiejszego odcinka od razu powinno wydawać się wam takie jakby przestronniejsze. A utknięcie nagle nie jest największym koszmarem, bo zdarza się bardzo rzadko i najczęściej na skutek błędu. W tunele o przekroju kartki A trzy albo mniejszym się po prostu nie wchodzi. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym. Ja tam się prawdopodobnie nie zmieszczę. Nie zmieści mi się przede wszystkim kask na szerokość i, i wysokość tego kasku. Nie sądzę, żeby to było takie miejsce, z którego ktoś mnie wyciągnie. W związku z czym... W związku z czym sprawdzę sobie inną ścieżkę z tej komory. Jezu, to jest taka jaskinia, o której zawsze marzyłem, że chodzisz, chodzisz, możesz się zgubić, czołgasz się, jest cała masa błota. Jest nie do końca poznana, można zobaczyć coś nowego, coś czego być może nie widział jeszcze przed tobą nikt inny. Jak już zapewne wiecie z poprzedniego odcinka, wyższe poziomy jaskini Kamun były używane jak antyczny schron i dzięki temu znaleźliśmy tam artefakty sprzed naszej ery. W niższych partiach nie stwierdzono żadnych śladów bytności człowieka, co jest zresztą zrozumiałe, bo ciasne i wbrew pozorom niewielkie tunele, okresowo zalewane przez wodę, to nie najlepsze miejsce na schron, nawet dla najbardziej zdesperowanych.
Cały poznany obszar podziemnej rzeki to kilkaset metrów kwadratowych, z około dwustoma metrami powykręcanych przycisków. Może nie wydaje się to wiele, ale spędziliśmy tam prawie dwie godziny. Musicie wiedzieć, że pod ziemią na dystanse patrzy się przez pryzmat jaskini. Przykładowo, jest taka jedna jaskinia w Europie, która ma tylko sto czterdzieści trzy metry długości, ale dojście do końca i powrót trwają aż dwadzieścia cztery godziny. A to wszystko dlatego, że przez te całe sto czterdzieści trzy metry jaskinia, a raczej szpara, ma wysokość trzydziestu centymetrów i można się w niej poruszać z zawrotną prędkością trzynastu metrów na godzinę. Spoiler alert! Bardzo prawdopodobnie wyjazd właśnie tam sprezentuję sobie na moje nadchodzące dwudzieste dziewiąte urodziny.
W połowie drogi powrotnej rąbnęła nam bateria, znaczy bateria, nie bateria. Rąbnęła nam pamięć, po prostu się skończyła. Tak wygląda moja lampa, stabilizator kamery i sama kamera.
A tak twój kamerzysta.
A tak wygląda mój kamerzysta. Jak widać, ktoś tutaj po prostu, delikatnie mówiąc, leciał sobie w kulki, <laughs> bo powinien wyglądać dwa razy gorzej niż ja, a nie wygląda. W każdym razie sprzęt dał radę, ja dałem radę. Nie jest jeszcze tak późno, więc i tak muszę wrócić wcześniej do domu, żeby zacząć czyścić to cholerstwo wszystko na jutro czy na pojutrze. Także mam nadzieję, że się wam podobało. Mi podobało się niesamowicie. Do zobaczenia. Cześć!